Na samym początku chciałem Was przeprosić za to, że nie ma białego tła, jak to zwykle na przeglądach na moim kanale bywa, ale nie było mnie w domu, kiedy to nagrywałem.
Cześć! Z tej strony Timoc, a w dzisiejszym odcinku robimy przegląd magazynu LEGO City. Jak się przekonacie, tak nie do końca, bo jest to tak jakby inny magazyn LEGO City, a dokładnie magazyn LEGO City Comics. Za magazyn przyjdzie nam zapłacić 14,99 zł. Jest to wydanie czwarte na rok 2021. Otrzymujemy w nim m.in. strażacki pojazd wraz z gaśnicą oraz Clemonsem. Zanim jednak zaczniemy, jeśli taki odcineczek Wam się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. No dobra, w takim razie odpakowywujemy. No i cóż, na początku zajmijmy się naszym prezentem. Widzę tutaj, że jest instrukcja, tak więc cóż, czas na speed build. Quad jest naprawdę bardzo fajną konstrukcją. Z przodu ma on parę żółtych świateł, mamy również ster, no ale nie można też zapomnieć o dwóch takich jasno-żółtych elementach, że tak powiem. Bardzo fajny robią design.
Mamy również między innymi miejsce na minifigurkę, sygnał oraz białą gaśnicę.
Co do naszego Clemonsa, występuje on w serialu LEGO City Adventures. Ma on naprawdę bardzo fajne nadruki, ma on również nadruk na nóżkach. Co do wyrazu twarzy, no jest on spoko. Ma również czerwony kask, bym powiedział. A jak się prezentuje z tyłu? Z tyłu mamy również bardzo fajny nadruk, fajne logo Straży Pożarnej. Mamy również tutaj nadrukowaną krótkofalówkę, spoko. Jak się prezentuje nasz magazyn? Po otworzeniu okładki na lewo mamy m.in. instrukcję, jak złożyć nasz quad. Mamy również m.in. spis treści. No i cóż, co znajdziemy dalej? Dalej mamy komiks, Clemons i kubeczek.
Jak chcecie, możecie sobie zatrzymać filmik i poczytać sobie komiks. No i cóż, polecam Wam naprawdę ten oto magazyn, no komiksy są fajne.
No i cóż, co mamy dalej? Na stronie 17 koniec tego komiksu.
Mamy taki oto plakat.
Na stronie 20 rozpoczyna się komiks Piłkarska Dżungla. Pragnę powiedzieć również, że ten komiks występował wcześniej w magazynie. Z tego co wiem, w magazynie LEGO City, no i jeśli wiecie, w jakim to numerze było, możecie dać znać w komentarzach.
A co dalej? Dalej mamy, polecamy miesięcznik LEGO City, czyli no reklamy magazynu LEGO City. No i właśnie ten magazyn zapewne zakupię, bo słuchajcie, no fajny dodatek będzie. Oczywiście między innymi, a na tej stronie mamy na przykład reklamę LEGO Ninjago Trading Card Game 6.
Z kolei z tyłu magazynu znajdziemy m.in. reklamę magazynu LEGO Marvel Avengers.
Podsumowując, jeśli chcecie poczytać sobie komiksy LEGO City oraz dodatkowo otrzymać Quad i Clemonsa, no to zapraszam Was do kupna tego magazynu. Ja się już z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!